Dzień dobry, cześć, to witam was bardzo serdecznie, z tej strony Piotr, a dzisiaj nagrywamy mój 23 odcinek na moim kanale z gry Fortnite razem z Rafałem.
Cześć.
I dzisiaj sobie zagramy w Duo Escape Room.
Tak.
Pamiętajcie, żeby być na bieżąco, musicie zostawić subika, łapkę i dzwoneczek. Jak na moim kanale będzie 1000 subskrypcji, Rafał zakłada swój własny kanał. I co, ja już nie przedłużam, zapraszamy do oglądania.
No.
Ja cię kur... Rafał, jak...
No, wiem, to nie nagrało się wcześniej.
Rafał!
Nie, w sensie nie to.
Rafał, powiedzieć, co się stało?
Tak, powiedz.
A, ja z Rafałem nagrywaliśmy dla was Duo Escape Room, ten sam Escape Room, ale byliśmy na chyba 20 poziomie, czy to na 17 i na pewnym momencie gramy, gramy, lecę sokołem i nagle wywaliło mi grę.
No.
Tak sobie biorę sokoła i tak sobie biorę sokoła i mówię,
W najgorszym momencie. Jesteśmy to Ale w najgorszym momencie, no. Po prostu tragedia.
powiedziałem sobie tak, wezmę sokoła i ty pójdź na niebieski, Rafał.
Poczekaj, bo ja na początku się laguję.
Już jestem.
O. A poczekaj, ja też idę do niebieskiego. Ja idę na niebieski.
Grałem, no i tak sobie lecę sokołem i nagle mi wywaliło grę i ja mówię, o jacie, co się stało?
Tak, tutaj jest gościu, do którego musimy dotrzeć.
A, jest.
To wszystkie miejsca.
Tu byliśmy, tu byliśmy.
Tak, wiem.
Tu też byliśmy.
To wszystkie różne miejsca.
Właśnie level później mi wywaliło grę. Tu też byliśmy.
Pokonać wszystkie boty.
Rafał, ja...
I
To nie byli... Tu byliśmy czy nie? Tu chyba nie byliśmy.
dopiero zaczynamy.
Rafał, speedrun, speedrun. Ara, la, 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 la.
Ej, patrz, idę sobie.
A ja? Halo? A moja postać? A moja postać była ciągle przy ścianie.
Aaaa, spadamy. Gdzie my jesteśmy?
Rafał, szybko speed...
Peter, jesteśmy w więzieniu.
Wiesz! Mieszka! Atakuj!
Dobra. Kokosy, kokosy, ja już...
Masz kokoska!
A nie, ty potrzebujesz...
A ty mi
Dzięki, ja ci daję kapustę.
Rafał, możesz mi wysłać tak zwany, tak, możesz mi wysłać?
Tak, proszę bardzo, jedzie do ciebie wózek. Bo mam taki przepiękny wózeczek. Okej.
Otwieram!
I proszę otworzyć. Dawaj, bo tutaj jest takie miejsce, gdzie mogę stracić dużo HP. Aj, poczekaj. Rzuć we mnie, strzelaj we mnie, lecz mnie.
Haj! Strzelę w ciebie mega dużo.
Aż do stówy, okej? Bo to 100 HP zadaje. Bo mam tutaj taką barierę. O, ale wolno. No ja parę.
Haj. Ale teraz już wróci się na maksa. To bo o to to chodziło.
Teraz ci zespawnuję tego. O.
O, to ty. Tak?
Bo musiałem dźwignię włączyć, to mi tutaj strzel. Okienka. Poczekaj na mnie.
Przyciskam guzik.
Ja też muszę.
Rafał, ale ty widziałeś, Rafał, ty widziałeś? Ja tak podniosłem ten rewolwer. Ja tylko tak wziąłem, podniosłem ten rewolwer, poszedłem do tego okna i strzeliłem prosto.
Tak. No, teraz też chodź. Wiesz co, mi te dźwięki nawet się podobają. Czekaj, tutaj tobie odblokuję przejście, a to mi.
Kurwa.
No, ja pobiegnę.
Rafał, i teraz ja teraz ja ci daję tak metal, drewno i to.
Tak, handlujemy. Bo ja mam automaty.
Masz.
Ale daj tak, żebym mógł dosięgnąć. O, cegiełki.
Wiesz. Teraz ty musisz mi rzucić.
Okej, czekaj. Kupię sobie fajne rzeczy.
Rafał! A Rafał, wyjdziesz ten kanał, po prostu tak stuk, YouTube i to jest nazwa tego kanału i ostatnio jak wchodziliśmy tego escape rooma całego, tego więzienie, to też był ten sam kanał.
No to musiałeś tam zaparkować, a ja muszę ci tutaj tym autem podjechać, bo one ma taki skaczący dach.
Jaki? Mamy rewolwer.
Ja też mam. Kółko trzeba strzelić. Nie wiem, co strzelić, ale okej.
A ja z legend musiałem. Lecę na dół. I to...
Wejdź na przycisk. Juhu, jedziemy. Tuk, tuk. Jak stał szypa najlepiej. A i powiedz, kiedy mam ciebie wpuszczać na górę.
3, 2. Już!
Jedziesz, jedziesz.
Jadę, bo... Jestem już.
Okej.
Rafał, w tym samym momencie, okej? 3, 4.
Okej. O.
Nie, nie.
A to no. No odwrót mieliśmy kliknąć. Czekaj, ja też sobie wezmę.
Ała! Ja się teraz leczę, nie wolno we mnie strzelać. O co się dzieje? Będziesz teraz we mnie strzelał?
O! O!
Ale to jest...
Rafał! Rafał, bo oni prują jak...
A no. Czekaj, muszę się uleczyć krótko.
A, chodź, wchodzimy. Nie lecie, bo tak to.
Nie, to i tak na to powiedzieć.
No.
Dobra, jedziemy.
Ara!
Ej, nie! Nadal mam te 40 HP na plusie, dobra. Strzelam.
No to się nazywa klasa. Idź na górę.
O, tak, okej.
Rzucaj mi potę.
Okay.
Teraz ty, otwieraj przycisk. Le, już! Ale normalnie zgranie życia, co nie?
Ja.
Dobra.
Nie, dalej.
Rafał, to masz drzwiczki.
A, no bo my ich nie widzimy.
No.
Musimy sobie pomagać, bo mam drzwi.
Dobra, Rafał. Tak, to było, tutaj, żeby otworzyć, tutaj, żeby...
Okej, otworzyłem tobie, bo ja miałem to, żeby tobie otworzyć.
Nie, aj.
A ty nie musisz.
Ja też.
Tak, żeby było. I tutaj poczekaj, ja ciebie poprowadzę.
Wiem, że tak.
Bo ty nie widzisz tego, ale to jest taki labirynt.
Tak.
Peter, no.
Tu. Tu.
Jak tu biegniesz? Okej, tutaj.
O ja, jak ty to prowadzisz, tak szczerze?
Tu. Tu. O. Tu. I tu. Do drzwi. A ja biegnę do swoich drzwi. A! O, wyparki, trudne. Ej, Peter,
Rafał, to jest speedrun! Rafał, to jest speedrun!
Tak,
Speedrun! Rafał Jagódka! Rafał!
tak, już ci daję jagódki.
Level chyba później mi Tak, level później mi wywaliło grę.
No. Dobra. To łap tam. Proszę.
Dziękuję.
Otwieraj przejście. I z tym sokołem to ja nie wziąłem puszki, tylko po prostu sokołem walnąłem w tą kartę.
Czy trzeba soku sokołem, tak?
Nie? Tak, nie trzeba tej puszki, bo ona i tak nie działa. Chyba.
No.
Nie działa. O, ja lecę.
Lecę sokołem, sokolikiem.
A teraz właśnie sobie rozwalam sokół. Okej, teraz mi tak zrób.
O, tylko wezmę puszkę.
Chociaż walnij.
A.
Ej! Ale ty nie walnąłeś.
Rafał, ja... Co?
Nie mogę przejść dalej.
Trafiłeś?
Daj mi ten.
A trafiłeś? W kółko idealnie?
Bo ja trafiłem. A ty nie trafiłeś. Sobie. Traf sokołem. W te kółko. Rafał. O. Rafałowi zrazu wróciło. Rafał. Daj. Tak? Chciałem powiedzieć, że niestety kończymy, bo Rafa rozłączyło. Więc bardzo dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodobał. I co? Cześć! Może kiedyś go przejdziemy. Nie wiadomo.